Zapraszam pierwszą osobę, pana Marcina Piweckiego, prezesa zarządu spółki WineAdvisors, spółki zajmującej się zarządzaniem portfelami win inwestycyjnych, i oddaję już w tej chwili głos. Proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu. Moja prezentacja będzie trwała plus minus jakieś 30 minut. Pytania zapraszam, ale na koniec prezentacji. To tak tytułem informacji technicznej. Temat tutaj już widnieje. Wino jako, czy wina inwestycyjne jako atrakcyjna alternatywa dla inwestorów. Będę się starał Państwa przekonać do takiej właśnie, o, to nie ten przycisk, do takiej właśnie tezy. Że ten rynek już dzisiaj jakoś istnieje, że jest dostępny także w Polsce, może nie poprzez jakieś bardzo liczne firmy, które się tym zajmują, bo jest nas na rynku dwójka. Szanowni moi konkurenci Wealth Solution oraz my, czyli WineAdvisors, należymy do grupy Ipopema. Po drugie, będę chciał Państwa przekonać do tego, że ten rynek ma kilka specyficznych cech. Mieszcząc się oczywiście w niszy, będąc sam również bardzo wąską niszą dla inwestorów, nisza inwestycji alternatywnych. Natomiast, że jest to rynek, który ma kilka fajnych cech, które sprawiają, że można dosyć bezpiecznie na tym rynku inwestować, nie spodziewając się może jakichś wielkich negatywnych niespodzianek, pomimo tego, że czasy generalnie rzecz biorąc mamy ciężkie albo bardzo ciężkie, tak? Na pewno nadchodzi czas bardzo silnej zmienności i tutaj ciężko oczekiwać, żeby coś się uspokoiło. Trzecia teza taka, że wyniki historyczne są bardzo sympatyczne, no bo jeżeli można kilkadziesiąt procent w skali roku zarobić i taki stan już trwa od kilkudziesięciu miesięcy, no to ewidentnie jest dla inwestorów to jakiś czas hossy. Spodziewamy się, że jeszcze przynajmniej kilkanaście miesięcy ten stan powinien się dość z dużym prawdopodobieństwem utrzymać, ale o tym wszystkim będę chciał mówić dalej. Co więc po kolei będzie powiedziane, tak? Zdefiniujemy sobie, co to jest ten rynek win inwestycyjnych, czym się różnią wina inwestycyjne od win w ogóle, bo jest to dość istotna różnica. Po drugie, powiemy sobie, jacy są najistotniejsi aktorzy, którzy ten rynek tworzą, a więc z pewnością trzeba będzie powiedzieć o giełdzie Livex w Londynie się mieszczącej. Na pewno trzeba będzie powiedzieć o domach aukcyjnych i troszeczkę w ogóle o strukturze dystrybucyjnej tego towaru, jakim jest wino. Pokażę kilka slajdów na temat wyników historycznych, jak to było w horyzoncie ostatnich 12 miesięcy, 24 miesięcy czy mniej więcej 10 lat.
I coś, co wydaje mi się być najważniejsze, to właśnie zapoznanie Państwa ze specyfiką tego rynku. Tutaj podstawowa teza, do której będę chciał przekonać, to to, że piękno rynku win inwestycyjnych polega na tym, że jest to rynek prawie klinicznie oparty o grze podaży i popytu. Udział spekulantów, nawet w tym dobrym słowa znaczeniu, jako zapewniaczy płynności na rynku win inwestycyjnych jest bardzo mały. Ten rynek cały czas jest definiowany przez tych, którzy wino po prostu i najzwyczajniej piją. A to jest dla nas bezpieczne, jako dla osób, którzy chcą zainwestować na tym rynku. No i to generalnie rzecz biorąc tyle, taki byłby plan. A więc rynek win inwestycyjnych. Czym różnią się wina inwestycyjne od win w ogóle? Ogólna wartość rynku wina, czyli produkcja, macie tutaj Państwo około 3-4 miliardów dolarów w skali roku. Rynek produkcji wina konsumpcyjnego cierpi na gwałtowną nadprodukcję. Tak? Nadprodukcja występuje we Francji, nadprodukcja występuje we Włoszech, nadprodukcja występuje w Hiszpanii. Właściwie każdy znaczący producent wolałby mieć tego wina produkowanego trochę mniej niż więcej. Nie chcę rozwijać tego wątku, ale za jakiś czas trzeba się przyzwyczaić do myśli, że producentami win, których też trzeba będzie pokazać na mapie, będą na przykład Chiny czy Indie. Tak? O jakości tych win, przynajmniej na dzień dzisiejszy, zapomnijmy. Wina inwestycyjne stanowią wartościowo pojedyncze procenty rynku wina w ogóle, natomiast z punktu widzenia wolumenu są to promile. To są promile. Kluczowym parametrem, który definiuje, co to jest, dlaczego jakiś gatunek zaliczymy do win inwestycyjnych, to jest to, czy to wino daje się skutecznie przechowywać przez okres kilkudziesięciu lat. I czy nam się to, czy to się komuś podoba, czy nie podoba, to tak naprawdę technologicznie tą zdolność udało się osiągnąć wyłącznie producentom z Bordeaux. Pojedynczych producentów win kalifornijskich, pojedynczych producentów win włoskich, pojedynczych producentów win hiszpańskich też można zaliczyć do kategorii win inwestycyjnych, ale to jest absolutny wyjątek od reguły, to jest ułamek czegoś tam. Natomiast rynek win inwestycyjnych tworzą wina z Bordeaux. I tutaj jak gdyby wielkość tych literek nie odzwierciedla tego, jak bardzo Bordeaux dominuje. Jak będziemy mówić o giełdzie Livex, już teraz można tutaj powiedzieć, nie zdarzył się od początku historii Livexu żaden miesiąc, w którym udział win bordoskich w obrotach spadłby poniżej 90%. Taki typowy udział to jest 7%. Te pojedyncze procenciki, które się tutaj do 100 nam są potrzebne, to będzie właśnie troszeczkę win włoskich, troszeczkę win z Burgundii, czyli też wina francuskie, troszeczkę szampanów. Szampany mają bardzo silną sezonowość, wiadomo, że pojawiają się w udziale giełdy, jak się dystrybucja szykuje do Sylwestra, tak? I to jest w zasadzie tyle. Jak mówimy o winach bordoskich, to musimy wspomnieć o wpływie Napoleona. Mianowicie w roku 1855 Napoleon lekko się zdenerwował, ponieważ był bałagan i on w końcu nie wiedział, jakie wina ma zamawiać na swoje przyjęcia dla innych głów koronowanych. Chciał, żeby to uporządkowano, więc dzielni francuscy biurokraci zrobili co należy, uporządkowali sytuację i od tego czasu w zasadzie w niezmienionej formie mamy klasyfikację win. Jest to klasyfikacja oparta o jak gdyby geograficznie zdefiniowane obszary, chateau, winnice poszczególne. I to, co jak gdyby warte jest zapamiętania, to te pięć tutaj pierwszych nazw, tak? Chateau Lafite, Chateau Latour, Chateau Margaux, Chateau Haut-Brion i Chateau Mouton Rothschild. Dla chętnych trzeba było siły Rothschildów, żeby po wielu, wielu, wielu latach starań dołączyć do tej piątki, ponieważ tak naprawdę w 1885 roku pierwsza została zdefiniowana czwórka i to są tak zwane first growthy czy premier cru. Nazwy, które macie Państwo tutaj dalej wylistowane, to są tak zwane second growth, czyli jak gdyby taki drugi szereg pod względem jakości najlepszych producentów. Klasyfikacja obejmuje jeszcze trzeci szereg, czwarty szereg, piąty szereg. Natomiast tak naprawdę im bliżej jesteśmy win inwestycyjnych, tym bardziej będziemy obracać się wokół tych nazw, które właśnie tutaj Państwo teraz macie na slajdzie. Jak to wygląda w przełożeniu na pieniądze? Proszę zobaczyć. Około pół miliarda funtów to jest roczna produkcja tych właśnie tylko pięciu chateau. Najbardziej znaczące jest Lafite, 164 miliony funtów rocznej produkcji. To jest wszystkiego razem łącznie raptem 90 tysięcy skrzynek. Skrzynki są zawsze 12-butelkowe, butelka wystandaryzowana 0,75, a więc to jest 10, 9 litrów, tak? Obroty na First Growth stanowią dominującą część obrotów na giełdzie LIFFE. Jak będziemy potem mówić o wynikach, to jeszcze też do tego sobie nawiążemy. Tak naprawdę najlepszy wynik inwestycyjny osiągamy też koncentrując się na tych właśnie tutaj produktach, tych najlepszych winnic. Na marginesie, jak Państwo będziecie na którychś swoich zajęciach dyskutować na temat kapitału intelektualnego i tego, jak produktywny może być kapitał intelektualny, to przeliczcie sobie bardzo proszę wydajność w dolarach, czy funtach, czy euro z hektara uzyskują te najlepsze winnice. Tak?
To jest po prostu niebotyczna produktywność, ale i niebotyczna wiedza. Jak chcemy czegoś się dowiedzieć na temat zmian klimatycznych, to należy zapytać winiarzy, prawda? Oni wiedzą na ten temat wszystko z absolutną precyzją. Teraz, wina są magazynowane i to coś, co sobie zdefiniowaliśmy właśnie jako te nasze wina inwestycyjne, fine wine, to jest mniej więcej 12-15 miliardów dolarów. Mówiłem już o tym, że udział inwestorów, czy spekulantów, czy inaczej osób, które nie są zainteresowane piciem wina, tylko są zainteresowane zarabianiem na wina, jest niewielki i to jest pierwsza liczba, która to jest w stanie potwierdzić. Funduszy inwestujących w wina jest około 100, może trochę więcej, bo ten rynek zaczyna się ze względu na dobre wyniki troszeczkę rozbudowywać. Natomiast łączne nasze aktywa to będzie raptem gdzieś w granicach 400, może 500 milionów dolarów. Skądinąd tutaj następna miła dygresja. Pokażcie mi Państwo inny rynek, gdzie podmioty z Polski mają zauważalny na poziomie promili udział w rynku światowym. A jak się doda nasze aktywa, czyli w granicach miliona dolarów, aktywa Wealth Solution, które będą, myślę, że na dzień dzisiejszy przekraczać 11-12 milionów dolarów, to my mamy zauważalne procenty, prawda? Przeliczcie inne fundusze inwestycyjne działające w Polsce, jaki jest ich udział w aktywach rynku kapitałowego w ogóle na świecie, no to promili się tam na pewno nie zobaczy. To troszeczkę cieszy. Kto tutaj gra na tym rynku? Jak wygląda dystrybucja tych produktów? Dystrybucja jest tak naprawdę oparta o struktury jeszcze z XIX wieku. Wtedy się ukształtował system dystrybucji funkcjonujący do dzisiejszego dnia w Bordeaux, gdzie mamy château producenta. Château zarządza cenami, dyktuje ceny, prowadzi własną politykę magazynową i prowadzi przede wszystkim politykę dostępu do zakupów. To nie jest tak, że wystarczy mieć pieniądze i znać adres wygooglany w internecie i można pójść sobie kupić. Nie, nie. Trzeba mieć alokację. Żeby mieć alokację, to trzeba mieć właściwą historię, że tak powiem, rodowód pewien, być na tym rynku określoną ilość czasu i znać określoną liczbę ludzi. Dopiero wtedy można myśleć o tym, że będę mógł kupić coś gdzieś tam bezpośrednio. Jeżeli nie, to kolejnym szeregiem za château są negocjants. Za negocjants są brokerzy, za brokerami są handlowcy, marszandzi itd., itd. Naszym głównym aktywem jako firmy WineAdvisors jest Piotr Kamecki, prezes Stowarzyszenia Sommelierów Polskich, osoba, która była laureatem konkursów sommelierskich na skalę europejską i światową. Dzisiaj jest jurorem takich konkursów, zajmuje się rynkiem wina od kilkunastu już lat, jest prezesem największej firmy dystrybucyjnej.
A mimo to my jesteśmy w stanie kupić bezpośrednio wyłącznie w Haut-Brion. Być może w tym sezonie uda nam się kupić bezpośrednio w Margaux. Nie mamy szansy dojść bezpośrednio do Lafite, do Latour. Będziemy się starać, może za parę lat nam się to uda, ale na dzień dzisiejszy jest to niemożliwe. Przez tą strukturę, o której powiedziałem, przewala się najbardziej znacząca część produkcji rynku wina. Oprócz tego znaczącym graczem, znaczącym dystrybutorem są domy aukcyjne. Na aukcjach mniej więcej w roku 2010 nieco ponad 400 milionów dolarów. Widać duży wzrost. W 2009 roku tutaj mamy te nieco ponad 200 milionów. To, co jest najważniejszą rzeczą charakterystyczną dla ostatnich miesięcy, to to, że urodził się Hongkong. W roku 2009 Hongkong zniósł do zera cła, które wcześniej były na poziomie 80% i to jak gdyby skokowo zmieniło tutaj wszystko. Duża liczba bardzo bogatych ludzi w Chinach kontynentalnych, w Hongkongu, plus zniesienie ceł spowodowało, że tamten rynek aukcyjny po prostu wybuchł. Proszę też zwrócić uwagę, co ważna, ta średnia cena za skrzynkę. Średnia cena za skrzynkę w Nowym Jorku 3600, a w Hongkongu 9700, więc widać, że ceny uzyskiwane i wina sprzedawane w Hongkongu są ze znacznie wyższej półki cenowej. Kto gra w tą grę? Firma Acker Merrall & Condit, amerykańska firma. Oczywiście wszystkie te firmy działają na skalę globalną, z tym, że Acker zajmuje się wyłącznie winami, oni niczym innym się nie zajmują. Natomiast Sotheby's i Christie's to oczywiście domy aukcyjne, które także zajmują się rynkiem sztuki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.